Jeszcze niech tego... Jeszcze raz, jeszcze raz.
No co? Co pani robi?
Halo, a pan co robi?
Ale co pani robi?
Co? Co pan mi zdjęcia tu robi?
Ale pani jest w Sejmie.
Co pani robi?
Jestem, a pan gdzie jest?
Co pani?
To co pani widzi?
No, też jestem w Sejmie.
Nie, no ale proszę panią, no to jest...
To co?
Nie, to pani po prostu za... A to...
Pani sobie...
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Nie, weź, nagraj to. Bo co pani robi?
Proszę mi wyjść stąd.
Ale pani... Ale co pani robi?
To co widzi pani?
Proszę nie naruszać mojej nietykalności osobistej. Co pani robi?
Proszę mi wyjść stąd.
Ale nie, proszę panią, ona, pani nas zaatakowała
Ale nie.
Ona.
fizycznie. Czegoś takiego nie widziałam nigdy w życiu.
Fizycznie, tak?
Zaatakowała pani mojego operatora, to nie przejdzie
Jeszcze pani z nożami tutaj lata.
Nie.
bez echa. Nie, i mamy to nagrane, jest to nagrane, za chwilę idę do marszałka Sejmu.
Nie, nie, nie. Tak? Nie.
Idę, bo ja sobie nie pozwolę, żeby ktoś atakował mnie fizycznie. Nawet Straż Marszałkowska tak nie robi.
Pani jest tutaj bezpodstawnie w tym pomieszczeniu.
Ale nie podstawnie, proszę panią.
Zapraszam panią do stolików dziennikarskich.
Bezpodstawnie.
Nie, bo jest to uzgodnione, my musimy gdzieś nagrywać. To było
Z kim jest uzgodnione,
Zapraszam panią do stolików
uzgodnione.
ale nie w pokoju dla
dziennikarskich.
Ale y, proszę panią, ja tylko mówię, nikt nie będzie naruszał naszej nietykalności
matki z dzieckiem.
Rozumiem. To wszystko rejestrowane w tym momencie, więc zapraszam do
osobistej. Tak, i
Tutaj też.
A ja nie, a ja nie życzyłam sobie, żeby mi zdjęcia robili.
dlatego ja mam zarejestrowane, co pani zrobiła. Pani rzuciła się na nas fi- z fizyczną napaścią.
Nie, nie rzuciłam.
Nie, to jest wszystko nagrane, to jest
O.
Ale pani ma
Robiła.
wszystko nagrane.
noże, niebezpieczne narzędzia w rękach.
A, bo ja przyszłam umyć do zmywalni.
Tak, i pan, pani z nożem i widelcem zaatakowała mojego operatora.
O!
No cześć, czegoś takiego nie widziałam. Idę, w, nie wiem, czy jest pani marszałek, ale dzisiaj to będzie, na pewno stanie to na, na prezydium Sejmu.
Pani zamyka tu drzwi i niestety taka
Ale
Nie, nie były zamknięte drzwi.
jest.
nie były zamknięte drzwi,
Ale by ostatnio, ostatnio były.
Ale niech pani do mnie nie podchodzi, ja się boję.
Nie? Nie boi się pan, tak?
uzgodnione w czasie konferencji.
Tak, ja się boję.
Tak?
Nie, nie, ale nie, ja, ja, ja chciałam do nazwisko tej pani.
Nie chciałaby pani, nie dozwolę.
Nie, ale to zaraz i tak zrobimy.